Delikatne i oszczędne w kolorach bombeczki. Jak zwykle bardzo proste w wykonaniu, więc jeżeli taki pastelowo-biały komplecik Wam się podoba, to zapraszam na film. Bombki są zrobione na bazie medalionu z pleksi o średnicy 11 cm. Do ozdoby użyję papieru ryżowego z białymi zwierzątkami. Pracę nad bombką zaczęłam od wyrwania zwierząt z papieru ryżowego. Dokładność w wyrywaniu nie musi być jakaś nadzwyczajna. Tak będzie całkiem ok. I teraz przymierzam na bombce, jak mi się komponuje obrazek. Sznureczkiem wyznaczam sobie granicę białej farby. Taśma malarska, zalepiam tą część bombki, która nie ma być pomalowana na biało. Farba akrylowa i gąbka, czyli dolną część, tam gdzie będzie przyklejony obrazek, maluję na biało. Podczas malowania wszystko wygląda świetnie, ale gdy farba wyschnie, widać, że po pierwszym przelocie kolor siada słabo. Więc przelatuję bombki farbą jeszcze raz i dopiero wtedy wyglądają ładnie. Odcięcie farby na bombkach możecie ustalać indywidualnie. Ja na dwóch bombeczkach zrobiłam skośnie, a na jednej prosto. Lakier akrylowy matowy świetnie się sprawdza do matowienia szkła albo pleksji. Jeżeli nie macie lakieru, możecie użyć efektu szronu, ale lakier wygląda po prostu delikatniej. W dolnej części bombki przylepię obrazek, żeby ładniej się naklejał i nie było zmarszczek, należy go delikatnie naderwać. Do klejenia używam mojego ulubionego kleju z werniksem. Smaruję powierzchnię, przykładam obrazek i wszystko zaklajstrowuję klejem od góry. Uważam, aby nie pobrudzić klejem zmatowionej części bombki. Po wyschnięciu na wszelki wypadek obrazek zabezpieczam lakierem. Postanowiłam, że brzeg białej farby lekko podcieniuję. Wydawało mi się, że na takim cieniowaniu ładniej będą się prezentowały gwiazdeczki, które za chwilę namaluję konturówką. A czy naprawdę wyglądają lepiej? Sama nie wiem, ocencie sami. Moje śnieżynki rysowane od ręki zazwyczaj prezentują się słabo albo bardzo słabo. Więc na potrzeby tej pracy postanowiłam zrobić sobie wzornik. Dzięki temu może śnieżynka nie będzie dużo ładniejsza, ale za to będzie równa i symetryczna. Dzięki kółeczku, które jest wzornikiem, wyznaczam sobie środek oraz końcówki ramion gwiazdki. No i myślę, że ten pomysł się sprawdził, ponieważ moje śnieżynki prezentują się już całkiem przyzwoicie. No i teraz, gdy mam wzornik, wszystko wydaje się proste, a gwiazdki powinny być równe. Ale ja niestety z niewiadomego powodu co jakiś czas gwiazdkę maluję od ręki i produkuję pięknego krzywulca.
Nic na to nie mogę poradzić. Zobaczcie, ostatnia gwiazdka zrobiona byle jak i od ręki. Gdy konturówka jeszcze jest mokra, wszystko posypuję brokatem, aby wyglądało błyszcząco i świątecznie. Na początku planowałam, że gwiazdeczki będą tylko na styku farby i zmatowionego pleksji, ale potem okazało się, że wokół zwierzątek jest dużo wolnego miejsca i można jeszcze kilka ładnych gwiazdek domalować. A jak domalować gwiazdki, to jeszcze dorobić kropeczki, czyli jest jak zwykle. A prawie gotowa bombeczka prezentuje się tak. A to jest preparat o nazwie Krystaliczny Lód. Bardzo go lubię, ponieważ delikatnie nabłyszcza i uwypukla niektóre miejsca na bombce. Gdy preparat wyschnie, bombkę naokoło ozdobię sznurem dwużyłowym. Bardzo lubię te sznurki, ponieważ wyglądają elegancko, a mamy je w sklepie w kilku kolorach. Zapraszam. A teraz odwieczny dylemat, czyli co dać na górę bombki. Sznurek świetnie pasuje, ale wygląda skromnie. Mogę go wzbogacić na przykład taką tasiemką. Znakomicie też wygląda biała tasiemka z delikatnymi dodatkami srebrnymi po bokach. A może warto dodać jakiś mocniejszy kolor? Oczywiście niebieski. Ostatecznie zwyciężył pomysł numer 1 i teraz bombeczki prezentują się tak. Jeżeli pomysł Wam się podoba, to jak zwykle w opisie filmu zamieściłam wszystkie produkty, które użyłam do zrobienia bombek. Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam już w świątecznym klimacie. Zapraszam do naszego sklepu oraz na inspirello.pl.